Witejcie, kochane bajtle, no i ôczywiście dorośli tyż. Fest sie radujymy na kolejne spotkanie z wami i ôczywiście z bojkami. Bojka, jako dzisiej mōmy do wŏs przirychtowano, pochodzi ze zbiorōw Bojki Ślōnskie ôd Marka Szołtyska, a tytuł na dzisiej to Lis i kruk. Posuchejcie. Jedyn przepadzity i wrazidlaty kruk ukrŏd kōnsek syra. Chyciōł go we dziōb, pofurgnōł na drzewo i chcioł go zeżryć. Genau wtedy kole tego drzewa siedzioł lis, kerymu na widok syra zrobiło sie żŏl. Tyż mioł fest smak na syr. Beztōż lis stanył pod drzewym i tak zagaduje siedzōncego na gałynzi kruka.
Jużech nierŏz zaglōndoł na ptŏki, ale takigo szykownego kruka jeszczech niy widzioł. Ty to do mie gŏdŏsz?
Zapytoł sie zdziwiōny kruk.
Ja? No toć, że do cia gŏdōm,
ôdpar lis.
Bo przeca nikt ze krukōw niy mŏ takich mocnych krzideł. A jakie ty mŏsz piykne ślypia, take mōndre, czŏrne. Niy gŏdej,
padoł corŏz bardzij zaskoczōny ptŏk.
Ani bych se niy padoł, że lisy poradzōm take uprzejme być. No toć, przeca jak sie widzi takigo ptŏka, pozbawiōnego jakichkolwiek wad, to chwolynie same przichodzi mi do gymby.
Dalij zagaduje lis.
Ależ dziynkuja ci, lisie, dziynkuja. Ach, kruku, jŏ terŏzki dopiyro słysza, jaki ty mŏsz fajnisty głos. Z ciebie musi być śpiywŏk nad śpiywŏki. A dyć prosza cie, kruku, zaśpiywej mi coś piyknego, prosza, prosza. Jŏ mōm piykny głos?
Bulknōł niywyraźnie kruk, bo przeca trzimoł w dziobie syr.
A dyć twōj piykny głos czekŏ na światowo kariera. Niy dej sie już dużyj prosić, zaśpiywej coś. Kra, kra, kra!
Zaśpiywoł kruk na cały dziōb, a genau wtedy wielki kōnsek syra wylecioł mu z dzioba i zlecioł prosto do gymby lisa.
No, Werciło sie zachwolanie.
Padoł lis i zeżar krukowi cołki syr, a potym jeszcze zagodoł na ôdchodne.
Ty gupie ptoszysko! Tyś je nojszkaradniejszym ptokiym, jakigoch widzioł. Do tego jeszcze mosz nojgorszy głos na świecie. Aha, dziynkuja za syr.